Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie z siedziby Polskiego Związku Piłki Nożnej. Wczoraj zakończył się ostatni mecz jednej ósmej finału Pucharu Polski. Do ćwierćfinałów awansowało osiem najlepszych zespołów, które utworzą cztery pary ćwierćfinałowe. Przypomnijmy, w ćwierćfinałach już rozgrywamy dwa mecze. Zgodnie z obowiązującym regulaminem Pucharu Polski dla edycji dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście gospodarzem pierwszego meczu ćwierćfinałowego jest drużyna występująca w niższej klasie rozgrywkowej. W przypadku, kiedy drużyny są z tej samej klasy rozgrywkowej, o miejscu gospodarza pierwszego meczu decyduje losowanie. I tak mamy w tym przypadku jedną z par utworzyły kluby występujące w Ekstraklasie: Lech Poznań i Wisła Kraków. Drużyna, która pierwsza zostanie wylosowana, będzie gospodarzem pierwszego meczu ćwierćfinałowego. Tak więc zaczynamy losowanie. Lech Poznań. Przypomnijmy, Lech Poznań będzie gospodarzem pierwszego meczu ćwierćfinałowego. Dla formalności Wisła Kraków. Także Lech Poznań będzie gospodarzem pierwszego meczu ćwierćfinałowego. Pierwsze mecze będą rozgrywane dwudziestego piątego dwudziestego szóstego października, mecze rewanżowe szesnastego siedemnastego listopada. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich na stadion oraz przed telewizory anteny Polsat.